Fioletowa. Boli mnie noga, boli ręka. Siedzę na trawie i pękam. Ostrożnie już jeżdżę i bardzo bezpiecznie omijam krzewy i drzewa. Dzwoni mój dzwonek wesoło i grzecznie, już nigdy nie chcę tak śpiewać. Ojejku, ojejku, moja głowa. Na czole śliwka fioletowa. Boli mnie noga, boli ręka. Siedzę na trawie i pękam.
Dziękujemy bardzo.
My dziękujemy. Dziękujemy, że mogliśmy ugościć dzieci.
Dzięki, dziewczyny.
Jak podobało się dzieciom, tak?
Dzięki.
Podobało się, czy nie?
Zapraszam ponownie.
To mówimy chórem.
Właśnie chciałam powiedzieć, dziękujemy, ale na przyszłość.
3, 4,
Dziękujemy.
Same.
To jest moja to ogrodówka.
Oj, dziękuję.
A to zabieramy.
Piękne, śliczne, rzeczywiście. Śliczne, piękne.
O, podklejały się. Podklejały się, no ładnie.
No, wilgoć jest.
No dobrze.
Wilgoć, tak? Akurat
To idziemy, kochani.